Klaudia jeszcze dzisiaj e, nad ranem była nad Polskim Morzem, a teraz szybka teleportacja i widzimy się na evencie.
Dokładnie, szybko jesteśmy na imprezie motoryzacyjnej, więc kocham dobrą, bezpieczną, dynamiczną jazdę, więc udało mi się tutaj zdążyć i być z Wami.
Jak było nad Polskim Morzem?
Wspaniale, to Polskie Morze jest po prostu dla ludzi, którzy nie lubią e, pogody, lubią luksusowe wakacje. <laughs> Przynajmniej takie mam poczucie, patrząc na to, co się dzieje w moim portfelu. E, <laughs> nie było zupełnie pogody. Teraz takim pół- e, żartem przygotowywałam się, że będzie upał wyjeżdżając mm, z Warszawy. Zapakowałam jeden dres, który mi starczył na, na te parę dni. No, było to, powiem, e, zaskakujące. Zwłaszcza, że byłam jeszcze z trójką dzieci, bez pogody. To jest wyzwanie.
Okej, czyli myślisz, że jednak e, lepiej na przykład zainwestować te pieniądze na wyjazd e, za granicę, gdzie ta pogoda, no można powiedzieć, jest e, taka murowana, no.
Ja na przykład kocham Polskę, ale jakby chyba wybrałabym e, w sumie inne jakby miejsce, Mazury, e, nie wiem, czy góry. Już tam jakoś tak czuję bardziej taką przestrzeń, że jeśli nie mamy e, tej pogody, to jest dla mnie więcej e, do zrobienia. Znaczy przynajmniej zawsze, jeśli ja jadę, to można po prostu sprawdzać. Jeśli Halejcio jest nad morzem, nie jedźcie. Naprawdę, przysięgam. Ja jeszcze nigdy w życiu nie byłam nad polskim morzem, żeby było ciepło. Ja jeszcze nigdy w życiu nie zanurzyłam tam e, po prostu więcej się niż e, moja kostka u stopy. Naprawdę, to warto sprawdzać. Jeśli planujecie wydać tak duże pieniądze, żeby tam pojechać, sprawdźcie mój Instagram, czy tam nie jestem.
Będziesz miała teraz chwilę oddechu od dziecka.
Tak, <laughs> mam dwa dni, ale to nie jest chwila oddechu, to jest chwila rozpaczy, bo jak ja jestem z nią tak bardzo mm, e, dużo i nie jestem gdzieś na planie albo nic nie robię, jestem przez całe dni, to po prostu ja nie jestem w stanie się z nią rozstać. Ona jest taka cudowna, ona już ma dwa lata i ona się robi takim kompanem, to jest takie niesamowite, że coraz bardziej ta po prostu e, ten czas spędzany z nią jest tak fascynujący, że nie, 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 nie będę mówić, bo ja się rozczulam, zacznę płakać, jestem matką wariatką.